Siemanko! Witam bardzo, was bardzo serdecznie, ja jestem Pedro, a to jest drugi pokazowy odcinek z gry Diablo dwa D L C. Um, chcę wam pokazać trzeci akt od, od samego początku, jak to wygląda, moje jakieś tam pierwsze uwagi, przemyślenia. Um, będę grał swoją czarodziejką na sześćdziesiątym ósmym levelu. Ja co prawda już troszeczkę grałem w to, znaczy może nie w to, ale, ale, ale troszkę nabijałem jej level. I tak jak mówię, są sześćdziesiąty ósmy. A jak dla mnie to jest to średnio przykoksana czarodziejka. Mówię średnio, nawet mocno średnio, ponieważ wiem, że są ludzie, którzy mają zdecydowanie lepszy equipment i, i, i mogą się pochwalić zdecydowanie lepszymi osiągami czy, czy statystykami, jeżeli chodzi o czarodziejki. Aczkolwiek moje, moje, moje powiedzmy eku wygląda tak, jak wygląda. Chwileczkę wam to wszystko pokażę. W razie czego to się będziecie mogli zastopować i, i, i poczytać. Fajne jest to, że wypadają w dodatku wypadają te duże kryształy. A, gdzie, gdzie tak naprawdę wcześniej można było tylko o nich pomarzyć, a jeżeli już to wydawać kupę pieniędzy, żeby w ogóle je mieć. I tak naprawdę nie wiem, bo nie grałem przed dodatkiem długo w Diablo i nie wiem, czy, czy takie w ogóle można było sobie tworzyć. E, Okej. Tak czy inaczej, moje pierwsze wrażenie, jak odpaliłem piąty akt, to było takie, że... A, jeszcze tylko dodam na wstępie, że gramy na udręce. Na pierwszej udręce, ale to przecież widać. E, moje pierwsze wrażenia były takie, że
Potrzebuję więcej tajemnej mocy.
piąty akt wygląda dokładnie tak, znaczy dokładnie, może nie dokładnie, bo grafika jest zupełnie inna, ale tak
Potrzebuję więcej czasu.
Tyrael przysłał mnie, bym cię odszukał.
jak akt trzeci w Diablo dwa.
Malthael zabrał czarny kamień dusz. Musisz iść ze mną.
Strasznie mi on przypominał właśnie, właśnie trzeci akt i,
Nie sądzę.
Obiecuj, tak zrobię. Przysięgam.
i, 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 i myślę, że, że większość z was, może nie większość, ale niektórzy z was się ze mną zgodzą. Także tak wygląda z mojej perspektywy, przynajmniej początek. Początek. Co prawda nie wiem, co jest dalej, bo jeszcze nie włączałem go e, dalej, także nie wiem, co tam się będzie dalej działo, jak to będzie wyglądało. Ale, ale powiem szczerze, że wygląda to nieźle. Moje pierwsze przemyślenia po obejrzeniu filmiku, cutscenki do, do piątego aktu, genialna, powiem szczerze, genialna. Nie widziałem tak dobrze zrobionego filmu. Może to dlatego, że nie gram w mega dużą ilość gier, ale, ale filmik do Diablo trzy Reaper of Souls jest po prostu boski. Strasznie mi się podoba graficznie i tak naprawdę w tym momencie już możemy się zastanowić, gdzie jest, gdzie jest ta, ta, ta granica między rzeczywistością a, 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 a grafiką komputerową, bo naprawdę wygląda to niesamowicie.
Nie mam dosyć tajemnej mocy.
Oczywiście zapomniałem włączyć ulepszenia. A moje, zaraz wam jeszcze tylko pokażę statystyki po, po, po włączeniu buffów, że tak się wyrażę. Nawyk z M M O. E, mój atak wtedy w tym momencie wygląda sto sześćdziesiąt dwa tysiące, także to nie jest jakoś bardzo dużo. To nie jest ani dużo, ani mało. Tak czy inaczej, zaczynając w ogóle wczoraj, przed odpaleniem, przed wpisaniem kodu z dodatku miałem uderzenia chyba pięćdziesiąt dziewięć tysięcy. Po graniu, no nie wiem, no wczoraj fakt, katowałem w to prawie pół dnia i, i, i wypadło mi z siedem osiem legendarnych rzeczy, kupa złotych, które dodawały mi mega dużo do, do, yy, do statystyk, także naprawdę, jak skasowali dom, dom, dom aukcyjny, to, to, to rating wypadania tych wszystkich rzeczy się strasznie zwiększył i teraz naprawdę można nieźle się obłowić, także,
Potrzebuję tajemnej mocy.
także tak to wygląda i jest to fajna sprawa moim zdaniem. W tej skrzynce na przykład miałem legendarny, już nawet nie pamiętam co, ale coś legendarnego. Pamiętam, że odpaliłem to z kumplem wczoraj i, i, i strasznie był wkurzony, że mówił, że jeszcze, oczywiście bez dodatku, tam kilka miesięcy temu wydał kupę kasy, kupę milionów na to, żeby mieć te najlepsze kryształy, a tutaj proszę wypadają lepsze jeszcze od tych, które on sobie tam tworzył. Także, także to jest fajne i dla mnie fajne, dla, z jego perspektywy to wygląda troszkę źle. Także tak. No i jak na razie wygląda całkiem przyjemnie. No może graficznie nie różni się bardzo, bardzo od, od, od podstawki Diablo, ale i tak jest nieźle. Jest bardzo nieźle. Ja oczywiście gram na najwyższych ustawieniach, aczkolwiek w dodatek grając na Athlonie
Nie jestem jeszcze gotowa.
dwa razy trzy tysiące duarze też miałem ustawiony na full i też nie było żadnej przycinki, także, także gra moim zdaniem jest przegenialnie zoptymalizowana.
Potrzebuję więcej tajemnej mocy.
I, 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 i bardzo przyjemnie się gra, powiem szczerze. Ja mam nawyk naciskania tutaj non-stop klawisza, lewego przycisku myszy, chociaż wiem, że mógłbym nacisnąć na moba i trzymać. Ale, ale tak, taki już mam, jak mówię, nawyk. Może na udręce nie jestem jakimś, e, jakimś mistrzem i biję moby stosunkowo długo, ale, ale przede wszystkim bardzo szybko nabija się ten level na tym poziomie, także myślę, że jak, jak, jak długo się da, tak długo na nim zostanę. Oczywiście wczoraj włączyłem jeszcze chwilę, to był czwarty chyba akt, e, grając po sieci z ludźmi. Trudno, żeby w Diablo trzy nie grało się po sieci w ogóle.
Ale włączyłem na, na chwilę, znaczy na chwilę, na, na dwie trzy godzinki i nabiłem chyba trzy czy cztery levele, od sześćdziesiątego tam trzeciego do, do ósmego, to pięć to nawet. Idzie naprawdę mega szybko. Ja wiem, że, że to jest taka proforma tak naprawdę tylko ten level. Do siedemdziesiątego dobijać, później dalej tłucze się ten, ten mistrzowski. Także cutscenka.
Nie zatrzymujcie się!
W sumie ciężko nazwać cutscenką, jakaś malutka pokazówka, filmik.
W żyłach płynie krew demonów. Muszą umrzeć. Krew demonów?
O ile w filmiku ten cały Malthael wyglądał genialnie, o tyle jeżeli to naprawdę była grafika Malthaela, tutaj to, to co przed chwilą się pokazało, to jestem troszeczkę zawiedziony.
Potrzebuję więcej czasu.
Myślałem, że to będzie inaczej wyglądało. Lepiej. Diablo. Diablo wygląda moim zdaniem nieźle, jeżeli chodzi o podstawkę.
Nie mam dość tajemnej mocy.
A ten to taka, taka popierdółka, <laughs> jeżeli chodzi o mnie. Dobrze, chodźcie, no zbiorę was sobie tutaj. Dobra, może czas użyć tej mojej... Jak to się nazywa? Dobra, zaraz zobaczę, jak to się nazywa. Tak znaczy jest to fajne. Jest to mega koksiarskie i wszystkich momentalnie wybijam.
Niestety nie mogę tego zrobić.
Nawet na tym levelu. W sumie nie musiałem tego tutaj używać, bo bym sobie dał z nimi radę. Co prawda dłużej by to troszeczkę trwało, ale... Ale tak, ale nie musiałem tego.
Potrzebuję tajemnej mocy.
Zdecydowanie nie musiałem tego używać. Czekajcie, sprawdzę sobie stoper. Te pokazowe odcinki będą trwały do dziesięciu minut góra.
Nie jestem jeszcze gotowa.
Także, tak jak mówię, jest tego, że tak się wyrażę, w cholerę na internecie i nie ma sensu robić z tego jakichś bardzo długich materiałów. Chociaż tak naprawdę nie liczy, moim zdaniem nie liczy się tutaj gameplay, a, a komentarz.
Muszę zaczekać.
Staram się jak, jak najlepiej mogę. Zaufajcie mi, to dopiero moje początki, także mam prawo się pomylić, mówiąc, używając anglikanizmu don't judge me.
Potrzebuję więcej tajemnej mocy.
Chociaż w sumie oceniajcie i krytykujcie, w sumie od tego jesteście i każda krytyka, nawet ta najmniej, najmniej poważna się dla mnie liczy i, i, i będę zobowiązany. No, dobrze, to dojdźmy tutaj, dojdźmy jeszcze tylko do... Zróbmy kawałek kolejnej misji i, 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 i na tym zakończymy. Mam wrażenie, że szybciej mi się biło e, te mopki na udręce bez pomocnika.
Nie mam dość tajemnej mocy.
Mogę się mylić, ale w momencie, kiedy zakupiłem czy wynająłem e, Templariusza, to moby się zwiększyły. Ja nie wiem, czy Templariusz ma taki sam wpływ jak powiedzmy druga czy trzecia postać. E, w sensie gracz, że jak się gra z kimś, to oj, będzie źle, będzie źle. Jak się gra z kimś, to, to te moby, ich siła wzrasta i w ogóle ciężej jest ich zabić.
Jeszcze czekam.
Nie mam pojęcia. Oj, chyba tego nie przeżyję. Oj, tam była elita, tak jest.
No, także tak wygląda właśnie gra na udręce. Tak jak mówię, myślałem, że jestem dobry, że mam niezłe statystyki, a tu proszę, kawałek elity i... I Pedruś leży i kwiczy. No ale nic, może sobie poradzimy. Zobaczymy, nie powinno być tak najgorzej. Fajnie, bo znalazłem legendarny e, jakiś tam amulecik dla mojego templariusza, gdzie kolo nie może zginąć, nie? I nie ogólnie mam łatwiej, ponieważ on troszkę zabiera mi obrażeń.
Potrzebuję tajemnej mocy.
Czy jak ja dostaję obrażenia, to on je przechwytuje i, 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 i tu niedobrze, w tej ciasnej ulicy to ja za dużo nie zrobię. Jak zaraz mi to nie zniknie, będzie źle. Nie, powinniśmy sobie dać radę. Jak zaraz nie odejdę od tego, to będzie kiszka. O, właśnie się udało. No, dawaj, dawaj, dawaj. O, koniec, koniec.
Jestem ranna.
To, to się nie może udać. To się nie może udać.
Muszę zaczekać.
A, tak myślałem. Dobrze, no tak czy inaczej, nie podaruję im. <laughs> Muszę ich, muszę ich roz, rozwalić, bo to bym nie był sobą, jakbym teraz wyłączył nagranie. Zobaczymy, może, może będzie lepiej.
Potrzebuję więcej tajemnej mocy.
Tak wiem, że chyba na, na nagrywanie filmików, na, na jakość, na content i na przede wszystkim rozgrywkę nie powinienem grać na udręce z racji tego, że wiem, że są oni bardzo trudni. Powinienem sobie włączyć niższy poziom i rozwalić ich bez problemu, ale ja wiem, czy to tak naprawdę o to chodzi. No zobaczymy. No myślę, że będzie dobrze. Jak zaraz nie ucieknę, to nie będzie dobrze. Mam jeszcze trochę miksturek. Dobrze, może ich... O, nie mogę z odległości uderzać.
Nie jestem jeszcze gotowa.
Powinni zaraz popadać. Mam nadzieję, że wypadnie mi coś ciekawego. Jest podobno jeszcze jeden tryb, którego ja nie doświadczyłem, aczkolwiek wiem, że jest, że można wyzerować wszystkie misje na danej, na, nie wiem, czy na danej postaci, wiem, że na pewno można wyzerować wszystkie misje i, i zaczynać od początku, a benefitem zrobienia czegoś takiego jest to, że po zabiciu Diablo wypada na sto procent jakaś legendarka. A, mogę się mylić, ponieważ to słyszałem od, od znajomego i, i on też mógł nie mieć racji, ale, ale, ale chyba tak jest. Dobra, to na tym zakończymy. Do tego momentu idziemy. Postaram się coś dla was nagrać jeszcze z dalszych, z dalszych moich poczynań w piątym akcie z Diablo. I, i no dobra, to takie moje są pierwsze jakieś tam spostrzeżenia, przemyślenia i, i tak to wygląda z mojej perspektywy. Także dzięki wielkie za uwagę. Do zobaczenia, mam nadzieję, następnym za niedługo razem. I trzymajcie się i cześć. See ya!